Podniesiemy płacę minimalną. Podniesiemy ją do wartości, która jest wartością wskazaną przez Niezależną Komisję Ekspertów Unii Europejskiej sześćdziesiąt osiem procent średniej krajowej, bo to jest właściwy poziom, poziom wynagradzania. I chcemy to zrobić oczywiście w sposób rozsądny, rysując ścieżkę dojścia do tej kwoty minimalnej, która na dzień dzisiejszy wynosiłaby dwa tysiące trzysta złotych, ale to trzeba zrobić. Nie jest bowiem prawdą, że wzrost płacy minimalnej powoduje pogłębianie się bezrobocia. Od dwudziestu lat nam mówiono, że podnoszenie płacy minimalnej będzie powodować wzrost bezrobocia. Bezrobocie rosło, a płaca minimalna była na tym samym poziomie. Podniesiemy minimalne emerytury i renty i zniesiemy podatek dochodowy od emerytur i rent. Jesteśmy gotowi dyskutować na temat zasad, które mają tego dotyczyć. Czy będzie to związane z progiem kwotowym dochodu emeryta lub rencisty, czy będzie to związane z jego wiekiem. Są to rozwiązania, które są praktykowane w cywilizowanej Europie. Zniesiemy podatek od emerytur i rent, ponieważ on jest skrajnie niesprawiedliwy. Podniesiemy minimalne emerytury i renty, ponieważ ten sam rząd, który określa minimalną emeryturę na poziomie siedemset trzydzieści złotych, równocześnie wylicza, że minimum socjalne w Polsce wynosi dziewięćset trzydzieści złotych. Jak to więc się dzieje, że rząd nie potrafi zrozumieć, że w ten sposób skazuje tą grupę ludzi na ubóstwo? Ponieważ sam wie, wyliczając kwotę minim-, kwotę minimum socjalnego, że za te pieniądze wyżyć się nie da. Ech. Jest rzecz, która mnie osobiście, ale także wiem o tym, wielu z was boli szczególnie. Otóż, kiedy oglądam konferencje prasowe pana premiera Donalda Tuska, I widzę tą zadowoloną z siebie minę prezentującą tą zieloną plamkę na mapie, którą jest Polska, i jego dumę. My to zrobiliśmy. My uchroniliśmy Polskę przed kryzysem. My jesteśmy zieloną wyspą na mapie Europy, bo u nas P K B rośnie. To zawsze przypominam sobie dane raportu O E C D, który mówi o tym, że w Polsce od dziesięciu lat nie zmienia się liczba głodujących, czy jak to mówią poprawnie, niedojadających dzieci. Że jest to jedna czwarta, a jak niektórzy szacują, jedna piąta dzieciaków. Jak to się ma do tego hura optymizmu, do tego samozadowolenia się z siebie ministrów tego rządu? Dziś słyszymy, że wszyscy będą o te dzieciaki zabiegać, będą budować przedszkola. A ja pamiętam, że ci sami, którzy dzisiaj głoszą programy budowania przedszkoli, likwidowali te przedszkola. Że ci sami, którzy dzisiaj mówią o konieczności powstawania przedszkoli i żłobków, woleli wydawać pieniądze na brudną wojnę w Afganistanie i Ira- Iraku, bo to było ważniejsze niż przedszkola. Dziś obiecuje się, że do szkół przywróci się opiekę medyczną dla ludzi młodych i stomatologiczną. I mówią to dokładnie ci sami ludzie, którzy parę lat temu uzasadniali to, że trzeba zlikwidować opiekę medyczną i stomatologiczną w szkole. I mówi to prezes tej partii, która kiedy środowiska medyczne, pielęgniarki siedziały u niego w gabinecie, to powiedział, że z paniami nie rozmawia. Nagle wykazuje taką troskę o te środowiska medyczne. To jest skrajna hipokryzja, z którą mamy do czynienia, ale ta skrajna hipokryzja to, to nie jest tylko ocena polityczna. Dlatego, że za tą skrajną hipokryzją dzieją się dramaty ludzi. Prawdziwe dramaty ludzi.
Którzy nie mają z czego żyć, bo nadal blisko dwa miliony ludzi w Polsce żyje poniżej granicy ubóstwa. Z głodnego dziecka nie będzie dobrego obywatela. Z głodnego i niewy-, niewykształconego dziecka nie będzie pożytku dla gospodarki i dla państwa. Prowadzimy politykę społeczną państwa, która będzie inwestowaniem w przyszłość, inwestowaniem od lat najmłodszych, od wykarmienia tych dzieci, od ich wyedukowania, od zadbania o ich kondycję zdrowotną. Bo to jest prawdziwa polityka społeczna państwa, a nie taka, którą prezentowano nam przez ostatnie dwadzieścia lat, w której wydatki na cele społeczne traktowano jako zbędny koszt, jako marnowanie pieniędzy. Nie! Zabezpieczanie ludzi przed wykluczeniem, przed ubóstwem to nie są zbędne wydatki. Wprowadzimy instytu-, instytucję pełnomocnika, który będzie koordynował politykę dla regionów szczególnie zagrożonych bezrobociem i ubóstwem. Nie jest bowiem dobra sytuacja, w której ten sam urzędnik ministerstwa zajmuje się tym regionem, w którym nie ma bezrobocia albo jest na znikomym poziomie, tak jak w Warszawie, i tym samym regionem, w którym jest trzydzieści procent bezrobocia, tak jak w powiacie, w powiecie radomskim. To nigdy nie przyniesie efektu.